Zgiełk, szum, hałas, beton. Czy to możliwe, żeby zaledwie w kilka minut przenieść się stąd do sielskiej oazy? W wielu polskich miastach coraz częściej powstają takie inicjatywy jak tutaj, czyli ogrody społecznościowe, w których można uprawiać własne warzywa, owoce i zioła w samym centrum miasta. Zapraszam, Kaśka Olechniewicz, 365 dni w trybie eko.
365 dni w trybie eko. Zaprasza mieszkanie.pl.
Powiedz mi proszę, czym są ogrody społecznościowe?
Ogrody społecznościowe to jest takie miejsce, gdzie równie ważne co uprawa warzyw i owoców są relacje między ogrodnikami i ogrodniczkami. To są miejsca otwarte, nastawione na to, żeby budować wspólnotę i na to, żeby po prostu razem, kolektywnie uprawiać warzywa, zioła i owoce.
Tutaj słychać, że się dzieją jakieś <laughs> właśnie wydarzenia kulturalne. Czy możesz coś powiedzieć więcej na ten temat?
Tak, my się znajdujemy w ogóle w bardzo takim specyficznym i ciekawym miejscu, bo warszawski Jazdów to jest po prostu skupisko takich instytucji kulturalnych, oddolnych, też zajmujących się bardzo różnymi dziedzinami, bo mamy tutaj domki, które się zajmują kultywacją tańca tradycyjnego, mamy domek, którym opiekują się studenci architektury, no i mamy na przykład domek, którym się też opiekuje grupa, wytwórnia muzyczna, no i też domek, przy którym jesteśmy teraz, należący do fundacji, która założyła ogród Motyka i Słońca. A ten domek zimą pełni funkcję takiego solatorium, czyli takiego dogrzewacza, docieplacza dla mieszkańców Warszawy.
Mhm.
I też się tutaj odbywają bardzo różne wydarzenia, które mają na celu tak integrować społeczność.
A jak zostać takim ogrodnikiem?
No tak, można właśnie dołączyć po prostu przychodząc w którąś z niedziel tutaj do ogrodu i można się przyłączyć.
Mhm.
Jest grupa, profil fanpage Motyki i Słońce na Facebooku, gdzie też można napisać i zapytać właśnie, czy można przyjść, czy można się włączyć w działania. Ale to jest jak najbardziej otwarte, tylko że jednak ogrody społecznościowe bardzo często się borykają z tym, że na przykład wiosną jest ogromne zainteresowanie, bardzo dużo ludzi chce przyjść, chce pracować, chce sadzić, a jak przychodzą wakacje, no to się zaczyna czas urlopów, ludzie się wykruszają i troszeczkę tak z tych ogrodów odpływają. A rzeczywiście W ogrodach jednak na przykład Bemowski Ogród Społeczny podkreśla, że no z ogrodem jest troszeczkę jednak tak jak z adopcją zwierzaka, że liczy się systematyczność, systematyczna opieka i czułość, że no nie można tego tak po prostu zostawić. Oczywiście, jeżeli mamy do czynienia z tak prężnie działającym ogrodem jak ten, w którym jest też duże zainteresowanie i zawsze tutaj jest jakiś przepływ ludzi, no to wiadomo, że zawsze ktoś tu przejmie te obowiązki.
Mhm.
Jest pan Andrzej zresztą i pani Małgosia, którzy tutaj wiodą prym i tak koordynują, można powiedzieć, prace ogrodnicze.
Mhm.
Natomiast warto pamiętać, że to jest jakaś odpowiedzialność. Jak się dołączamy do ogrodu, to już nie chodzi też tylko o uprawę warzyw, ale też o społeczność, z którą się w jakiś sposób zwiążemy i ci ludzie też będą chcieli się z nami zaprzyjaźnić, staniemy się częścią jakiejś społeczności, więc decydując się na włączenie się w pracę jakiegoś ogrodu, warto o tym pamiętać, że warto to rozważyć, czy na pewno mamy na to czas i czy chcemy w daną społeczność wejść.
Zwiążemy. Mhm. Jasne, odpowiedzialność przy takich kolektywnych działaniach jest bardzo ważna.
Tak, dokładnie. Tym ogrodem opiekuje się grupa ogrodników na czele z panem Andrzejem Mińskim i z panią Małgorzatą Piechurą, którzy tak przejęli tutaj trochę koordynację, ale założycielem jest Maciek Łebkowski i Michał Augustyn. No i podczas regularnych, głównie niedzielnych spotkań zajmują się tutaj grządkami. Jest tutaj bardzo dużo różnych warzyw. Są pomidory, jest bób, jest cukinia, jest papryka, tak.
Piękna papryka.
Są ogórki, fasole, bardzo różne fasole.
Dynia?
Tutaj dynia, to już taka chluba ogrodu. Zioła, porzeczki nawet tutaj są, krzewy, agrest, tak.
Muszę wygooglać. Agrest.
Tam dalej jest w ogóle piec do pieczenia pizzy. I tu jest kompostownik i to jest bardzo ciekawe, bo tutaj ten kompostownik działa świetnie, czterokomorowy.
Mhm.
Jest infografika, która informuje o tym, jak należy o ten kompost dbać i co można do niego wrzucać, bo tutaj każdy może przynieść jakieś odpady organiczne, tylko ważne, żeby wiedział jakie, co może wrzucać, czego nie.
Aha, rozumiem. Bez nabiału, bez mięsa.
Dokładnie. No i też wytłumaczone, jak ten kompost powstaje, czyli jaka temperatura jest tutaj utrzymywana do 65 stopni. Wiadomo, że przy zbyt niskich temperaturach to ten kompost w ogóle się nie, ten proces w ogóle nie zachodzi, tak?
Nie aktywuję.
Kompost w ogóle nie zachodzi. Przy zbyt wysokich ten kompost jest gorszej jakości. Tutaj w Motyce ogrodnicy zasilają ziemię głównie kompostem, głównie tą materią organiczną. Nie przywożą tu już znikąd żadnej ziemi, tylko rzucają po prostu kompost. To zapobiega powstawaniu chwastów, bardzo odżywia rośliny. No zresztą to widać. W każdym razie ten ogród cały czas się rozrasta, tak bym powiedziała, bo Kiedyś tego na przykład tutaj, tej grządki, którą tu widzimy, nie było, tych skrzynek też nie, więc cały czas jakaś taka postępująca ekspansja jest tego ogrodu.
Mhm.
No i myślę, że jest to taki flagowy, najbardziej znany warszawski ogród i jeden w ogóle z najbardziej znanych ogrodów społecznościowych w Polsce, więc no, ogrodnicy, którzy tutaj o niego dbają, mogą być dumni bardzo.
Jest z czego być dumnym.
Tak.